Śniegowa i zimowa historia.
Taki placek, jeszcze takie.
13 w Szczebrzeszynie chrząszcz się zaczął tarzać w trzcinie.
Ależ panowie, bardzo was proszę o zachowanie rozsądku. To teraz najważniejsze. Momo spojrzała na pancerz żółwicy, a na pancerzu pojawił się przedziwny napis. Opowieść o tym niezwykłym zdarzeniu czytała w Sanoku Anna Seniuk. Przeżyli również chwile wspaniałe Artur Andrus i Edward Marszałek.
Mój Boże, mój Boże.
Dobry wieczór wszystkim! Dobry wieczór, Sanok!
Ola, ola, to ola, ola.
Festiwal Czytelnictwa TU CZY-TAM Sanok. Część letnia 23-26 czerwca. Część jesienna 28-30 października. Edycja pod tytułem Na granicy baśni.